Superbet Rapid and Blitz Poland to turniej w ramach cyklu Grand Chess Tour, który już czwarty raz odbędzie się w Warszawie. To tutaj właśnie w Centrum Konferencyjnym POLIN rozgrywać partię będzie czołówka światowa. Jak zawsze pokażemy Wam, jak wygląda taki turniej od środka. Zapraszam więc do wejścia.
Po otwarciu najlepsi arcymistrzowie dają symultanę zaproszonym gościom. Widzimy tutaj teraz arcymistrz z Indii robi ruch na szachownicy, gdzie gra nasza koleżanka Katie. Może zapytamy Katie, jak jej idzie. Katie, czy możesz powiedzieć, jak się czujesz, jaka jest twoja pozycja?
Czuję
How do you feel?
bardzo dobrze i pozycja bardzo dobrze as well. <laughs>
So are you winning? I see like you are threatening some checks.
I have a check. I have a check and I have some threats, so I hope so. I don't know. Like, hopefully, yes. Let's see. <laughs>
Widzimy, że Katie tutaj atakuje kolorem czarnym. Zobaczymy, jak jej pójdzie.
Zajrzeliśmy na salę gry, gdzie znajduje się także ogromna widownia. W chwili obecnej jest ona pusta, jednak od jutra już wcale tak nie będzie. W każdej edycji co roku tłumy kibiców królewskiej gry przepełniają tą salę. Zachęcamy właśnie dlatego do zakupu biletów z wyprzedzeniem na stronie, aby mieć gwarancję wejścia na salę gry, a także aby uniknąć stania w bardzo długiej kolejce. Scena rozgrywek wygląda podobnie prestiżowo jak w ubiegłych latach. Zawody są transmitowane, więc można też w internecie śledzić partie zawodników, a także można śledzić za pomocą obrazu na żywo emocje, jakie towarzyszą czołówce światowej.
Cześć, witajcie serdecznie ze studia Superbet Grand Chess Tour Rapid and Blitz w Warszawie. To właśnie stąd będziemy relacjonować dla Was zmagania najlepszych szachistów świata. Ja, czyli Kacper Polok, razem ze mną arcymistrz Mateusz Bartel i mistrz Antoni Kozak. Już od soboty, od godziny 14 w aplikacji TVP Sport będziecie mogli razem z nami śledzić ich posunięcia. Zapraszamy Was serdecznie przed ekrany komputerów.
Jest z nami sekretarz generalny FIDE i współorganizator turnieju Łukasz Turlej, który opowie nam kilka szczegółów o całym wydarzeniu.
Dzień dobry, dziękuję za możliwość. No, rozpoczynamy kolejny Superbet Grand Chess Tour w Warszawie, już czwarta edycja. Dzisiaj odbyła się ceremonia otwarcia wraz z symultaną, grą pokazową, konferencja prasowa. No i bardzo się cieszymy, że po raz czwarty z rzędu najsilniejszy taki komercyjny cykl świata wraca do Polski, Centrum Warszawy, Muzeum Polin. No i przed nami 5 dni bardzo zaciętych rozgrywek.
Zachęcamy do śledzenia wydarzenia zarówno w internecie, jak i na żywo w Warszawie. A na stronie infoszach.pl oraz na naszym kanale YouTube codziennie znajdziecie podsumowania. Do usłyszenia.